Witam Cię serdecznie, nazywam się Grzegorz i zapraszam Cię do obejrzenia mojego trzeciego odcinka, w którym poruszę kwestię odżywiania. Obecnie na naszej planecie dochodzi do tak zwanego wzniesienia, różnie to można nazwać, jednak jest to coś, co przyciąga uwagę wielu istot z całej kreacji. Każdy z nas ma za sobą inne doświadczenia, a część z nas pochodzi z innych zakątków kreacji, z miejsc, gdzie życie może wyglądać zupełnie inaczej. To, co jest standardem na tej planecie, może być zupełnie nieznane w innych miejscach. To, co jednych już zupełnie nie interesuje, dla innych może być ekscytujące. Wszystko to, co możemy doświadczyć na tej planecie, można robić w harmonii lub dysharmonii. Wielu z nas, inkarnując obecnie, zapragnęło być częścią tego, co można określić jako transformacja jadłospisu człowieka, eliminując niektóre nośniki energii. Wiele elementów naszego fizycznego życia na tej planecie zostało, delikatnie mówiąc, oddalone od harmonii. Jednym z takich elementów jest kwestia chowu przemysłowego zwierząt. Pamiętajmy, że wszystko wydarza się z jakiegoś powodu. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, życie pod prąd do własnych definicji jest bardzo dobrym sposobem na utratę energii. Wielu z nas odczuwa przypływ energii, kiedy wyklucza ze swojego jadłospisu produkty zwierzęce. Jeśli jest to zgodne z naszą drogą, jest to jak najbardziej pozytywne. Negatywne jest natomiast narzucanie innym, a nawet zmuszanie innych do podjęcia takiego samego kroku. Każdy z nas przypomina sobie swoją prawdziwą naturę zgodnie z własnym planem i czasem, kiedy, co i jak ma się wydarzyć. Kiedy przypomnimy sobie wraz z zastosowaniem w życiu codziennym tego oraz doświadczymy to, co zaplanowaliśmy na obecną inkarnację, z reguły opuszczamy to miejsce, aby dalej kontynuować. Wiek, jaki posiada nasze fizyczne ciało w trakcie opuszczenia go, często nie ma nic wspólnego ze zdrowym trybem życia. Ktoś, kto opuścił ciało w wieku 30 lat, mógł odżywiać się znacznie lepiej niż ktoś, kto dożył 120 lat. Chciałbym wspomnieć o czymś według mnie bardzo ważnym, co może utrudniać moją drogę do wysokich poziomów świadomości. Każdy z nas jest w stanie świadomie lub nieświadomie odczytywać informacje z pól morficznych. Pola morficzne są obszarami, na których informacje są wymieniane na poziomie telepatycznym. W świecie zwierząt wygląda to tak, że gdy ptak po dołączeniu do stada składającego się z kilkuset ptaków potrafi dopasować się do reszty podczas lotu, wiedząc, kiedy ma skręcić i w jaką stronę. Kiedy przesiadujemy w poczekalni z kilkoma innymi ludźmi, tworzymy razem pole morficzne, które pozwala nam odczytywać intencje czy stan emocjonalny innych osób z poczekalni.
Kiedy idziemy ulicą i mijamy osobę z blizną na policzku i w myślach etykietujemy tą bliznę, nasza ocena jej, czyli myśl powołana przez nas do istnienia, będzie krążyć wokół tej osoby. Dlatego często możemy w bardzo krótkim czasie po zobaczeniu kogoś odebrać podobną myśl od kogoś innego na temat tej osoby. Mam tu na myśli osąd. Nie znaczy to, że każda negatywna etykietka nie jest nasza i że nic nie możemy z tym zrobić. Możemy i wymaga to praktyki, która pochodzi od bycia rozluźnionym i skupionym. Pola morficzne można wykorzystać w dużo bardziej zaawansowany sposób. Wiedząc to i to, że nasze ciało zawiera bardzo dużą ilość bakterii, pasożytów, drożdży itp., a wiemy już, że życie jest fraktalne, więc bakterie zawierają sojusze, komunikują się, rywalizują itp. Oraz potrafią tworzyć pola morficzne jak każda inna forma życia. Ludzki organizm, w którym doszło do zachwiania równowagi bakteryjno-grzybicznej, mówiąc prościej, jest za dużo pasażerów na gapę, którzy zaczynają tworzyć własne pola morficzne, przez co człowiek ma problem z pozytywnym myśleniem oraz boryka się z myślami, które nie do końca są jego. Nie jest to coś, co uniemożliwia nam urzeczywistnienie, jednak może pomóc w osiągnięciu celu, a mianowicie oczyszczenie organizmu z mikroorganizmów i pasożytów, które nie chcą żyć w symbiozie z nami. To samo robi obecnie planeta, na której jesteśmy. Podnosi swoje wibracje, tworząc środowisko do życia tylko dla jednostek harmonijnych. Kolejna informacja, która jest dla mnie pomocna, to taka, że woda zawiera pamięć. Nasze ciało na pewnym poziomie jest w większości wodą. Ja jestem osobą, która delikatnie mówiąc nie zawsze miała pozytywne myśli. Bywały okresy w moim życiu przepełnione strachem. Z powodu niezdrowego trybu życia doszło w moim ciele do pewnych nieprawidłowości, które polegają między innymi na tym, że moje ciało gromadziło wodę, szczególnie w okolicach kostek. Wodę, która pamiętała każdą moją ekscytację oraz zdenerwowanie, irytację czy wściekłość. Być może, że na przestrzeni kilku lat. Moim zdaniem pozbycie się pasażerów na gapę oraz usunięcie starej wody z organizmu i pozbycie się powodu gromadzenia jej jest bardzo pomocne w osiągnięciu urzeczywistnienia. Na pewno jest kilka sposobów na pozbycie się tych problemów. Ja osobiście stosuję posty sokowe oraz zioła w celu rozwiązania tych problemów. Jedzenie w odniesieniu do duchowości mogę podzielić na wysokowibracyjne i niskowibracyjne. Im bardziej przypominamy sobie, czym jesteśmy i działamy zgodnie z tą prawdą, tym bardziej nasze ciało wibruje w wyższych wibracjach, przez co duże ilości pokarmu ciężkiego mogą go spowalniać lub obniżać energetykę.
Jednak jest to kwestia indywidualna. W moim przypadku osiągam bardzo dobre rezultaty, jedząc w większości surowe owoce. Jednak to nie znaczy, że to się sprawdzi u każdego. Kiedy moje ciało zostanie naprawione za pomocą przestrzegania trzech filarów zdrowia, a dokładniej mówiąc dzięki higienie umysłu, posty sokowe z dodatkiem ziół oraz pozbędę się starych nawyków takich jak szukanie radości w jedzeniu czy zajadanie problemów, pozwoli mi to wejść w głęboki poziom doświadczania tej fizyczności z poziomu radości i pasji, która będzie kolejnym kołem napędowym prowadzącym mnie do celu. Wielu ludzi osiągnęło urzeczywistnienie, nie posiadając ciała fit, co jasno pokazuje, że nie jest to warunek konieczny, ale w moim przypadku miłość do samego siebie uważam, że powinna też być przejawiana do ciała fizycznego. To jest moja droga i mój dar dla mojego ciała, które nie było przeze mnie szanowane w taki sposób, jaki mógłbym. Oczywiście cały proces trochę potrwa, a moje ciało będzie się zmieniać podczas tej drogi. Nie jestem osamotniony w tej drodze, wielu ludzi interesuje się obecnie zdrowym odżywianiem, inspiracje oraz pomoc można czerpać obecnie z wielu źródeł. Jak wspomniałem wcześniej, jestem osobą, która dobrze reaguje na surowe owoce, które zawierają bardzo dobrą wodę. Jest to kolejny pozytywny czynnik drogi, którą wybrałem, ponieważ poprawnie nawodniony organizm lepiej przewodzi energię, a będę potrzebował bardzo dużych ilości energii. Jeśli wybrałeś dla siebie inną drogę, pamiętaj o dostarczeniu organizmowi odpowiedniej ilości wody, dobrej jakości. Kolejnym pozytywnym czynnikiem diety owocowej jest lekkość i brak uczucia ciężkości po posiłku, co daje mi możliwość ciągle pozostawać w skupieniu i rozluźnieniu. Następny pozytywny wpływ diety owocowej w mojej drodze to tak zwany haj cukrowy, co według niektórych jest negatywne. Duże ilości cukrów z owoców powodują w pewnym sensie odurzenie. Jednak nie jest to coś, co można porównać do alkoholu czy innych używek. Dla mnie jest to pozytywny wpływ, jem to, co lubię i do tego mam pozytywne odczucia w postaci dobrego humoru. Troszkę pracy nad kontrolą tego odurzenia i działa to na moją korzyść w postaci dobrego i optymistycznego samopoczucia. Jednak to nie może być warunek dobrego samopoczucia. To może być pomocne, jednak nie może być fundamentem dobrego samopoczucia. Wszystko, co robimy, możemy robić w bezpieczny sposób lub ryzykowny, dlatego zachęcam do poczytania na temat postów sokowych czy diet opartych na surowych owocach dla własnego bezpieczeństwa. W temacie odżywiania się owocami najwięcej pracy jest w transformacji nas samych na poziomie fizycznym i duchowym. Wielu dietetyków przestrzega przed dietami owocowymi, tłumacząc to tym, że owoce nie zawierają wszystkiego, co potrzebuje nasz organizm do prawidłowego funkcjonowania. Jest to prawda i nieprawda. Paradoks. Wszystko, co nas otacza, jest zbudowane z tej samej cegiełki.
Są one tylko inaczej układane, w taki sposób, aby w końcowej fazie jedna grupa cegiełek stworzyła magnes, a druga tłuszcz nasycony. Im bardziej przystosujemy nasze ciała do pobierania subtelniejszych energii, tym więcej nośników energii możemy pominąć. Inaczej mówiąc, cegiełki nie są potrzebne, gdy ciało jest w stanie pobierać glinę, z której stworzone są cegiełki. Najwyższy znany mi poziom, w którym pomijamy fizyczne nośniki energii, jest stan Nirvikalpa Samadhi, gdzie nawet tlen jest niepotrzebny do odżywienia ciała fizycznego. Z punktu obecnej medycyny taka osoba jest uznawana za zmarłą z powodu braku pulsu. Wiem, że przynajmniej jedna osoba poddała się badaniu przez lekarza podczas osiągnięcia takiego stanu. Kolejnym ważnym czynnikiem są gruczoły, hormony i organy, które prawidłowo działające są w stanie utrzymać nasze ciało w doskonałej formie. Jeśli chcemy zadbać o nasze ciało, fundamentalnie niezbędne jest przywrócenie poprawnej pracy gruczołom, hormonom i organom. Doskonale sprawdza się tutaj protokół doktora Morse, czyli owoce i zioła. Jeśli chcemy odżywiać się surowymi owocami i warzywami, musimy pozostawać w wysokich wibracjach. Nie da się żyć strachem i odżywiać owocami, dlatego nie u każdego taki sposób odżywiania się sprawdzi. Część osób będących obecnie na tej planecie jest tak zwanymi lustrami. Ich zadaniem jest pokazanie innym ich aspektów, które im nie służą. Jeśli spóźniasz się na umówione spotkanie, oni też będą się spóźniać na spotkanie z tobą. Jeśli nie słuchasz rozmówcy dokładnie, oni też nie będą cię słuchać. To jest ich rola, którą sami wybrali. Dla takich luster dieta wysokowibracyjna może nie być dobrym rozwiązaniem. Na każdy aspekt życia należy spojrzeć holistycznie, całościowo, jak lampa świecąca 360 stopni, zamiast jak latarka wąski zakres światła. Nieważne, jaki sposób odżywiania wybierzemy, czy to będą diety oparte na surowym czy gotowanym pokarmie, czy to będą diety wysokowęglowodanowe, czy wysokotłuszczowe. Wspólny mianownik tych diet, aby rezultat był pozytywny, to ufanie temu, co robimy i przyzwalanie na dobre samopoczucie, czyli rozluźnienie oraz brak przejadania się. Możesz mieć najlepszą dietę opracowaną przez ekspertów, jednak jeśli osobiście będziesz ją etykietował jako niezdrową, będziesz postrzegał siebie jako coś, co jest niegodne istnienia oraz będziesz tłumił emocje pokarmem, inaczej mówiąc objadanie się, efekt będzie dla ciebie negatywny.
Jesteśmy kreatorami własnej rzeczywistości. Nie możemy pomijać tego faktu w odniesieniu do odżywiania. Nasze zdrowie nie jest zależne tylko od jedzenia. Większość z nas działa tylko na poziomie fizycznym. Jednak informacja o tym, że niefizyczne inicjuje fizyczne, jest coraz bardziej powszechna i uważam, że warto działać na poziomie fizycznym w postaci odpowiedniego pokarmu, ale i na poziomie metafizycznym za pomocą wizualizacji czy intencji, aby przyspieszyć efekt końcowy. Działanie mające na celu pozbycie się chorób i utrzymanie naszego organizmu w zdrowiu według mnie powinno się opierać na trzech elementach. Zmiana myślenia, czyli nawet lekarz często powtarza: proszę się nie martwić, nieuleganie stresowi, pozytywne postrzeganie samego siebie, higiena umysłu. Zmiana trybu życia, czyli odpowiedni sen, przyjmowanie pokarmu w spokoju, prawidłowe gryzienie, nieprzebywanie w niekorzystnym środowisku, szeroko pojęty relaks, brak ciągłego przejadania się oraz zmiana diety. Czyste jedzenie, czyli pokarm, który jemy w jak najbardziej możliwej, nieodbiegającej od jej naturalnego stanu postaci, bez niepotrzebnej obróbki tego pokarmu. Sam zdecyduj, jaki rodzaj diety chcesz zastosować, jednak zawsze opieraj ją na definicji czystego jedzenia, bez łączenia dużych ilości tłuszczu z węglowodanami w jednym posiłku. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli się spodobało, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka.